Ponad 11 milionów wyświetleń filmów, prawie 12 tysięcy lajków na fejsie, 364 filmy, 400 tekstów, 60 tysięcy widzów subów tarcz, widzów subów tarcz, widzów subów tarcz. Yo, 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 yo. Ludology, paintball, art and comedy, and comedy. Z pasją i oddaniem raczę was kolejnym daniem. Yo! Rozpierdol w pigułce, Mordor w szkatułce. Dziękuję, że jesteście, trwacie, filmy oglądacie. Jeszcze wiele przed nami, podbijemy świat milionami. Yo, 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 yo. Bo gry łączą, a nie dzielą. Tarczownicy swoją banią mur, każdy mur, każdy mur rozpierdzielą. Yo! Nieważny kolor skóry, wyznanie, subkultura, ideologia, ubiór czy płeć. Każdy chce się wyluzować i zajebistości trochę mieć. Ja wam to dam, bo, ja wam to dam, bo, ja wam to dam, bo jestem jebnięty i wiem o tym, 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 o tym. Jestem jebnięty i wiem o tym. I gram! I gram! I gram! Gram, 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 oh yeah! Gram, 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 oh yeah! Gram, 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 oh yeah! Gram, gram, jestem jebnięty i wiem o tym. Ten ziom jest jebnięty, ten ziom jest jebnięty, wiem o tym.
Jem zupę!